Masz do policzenia takie potęgi. 81 do 1 drugiej. Jeśli w wykładniku masz ułamek, no to korzystasz z tego wzoru. A do 1 przez n to jest po prostu pierwiastek n tego stopnia z a. Tutaj masz w mianowniku dwójkę. Dlatego 81 do 1 drugiej to jest pierwiastek drugiego stopnia, no ale tej dwójki nie piszemy w przypadku pierwiastka kwadratowego, z 81. Pierwiastek z 81 to 9. Dalej, no tutaj znowu mamy w wykładniku ułamek i również korzystamy z tego wzoru. Z tego. Czyli jeżeli masz, tylko lepiej pierwiastkować, bo no ten wykładnik 1 druga sprowadzi się do pierwiastka, prawda? Lepiej pierwiastkować ułamki zwykłe, dlatego zamieniasz 4 setne no, na ułamek zwykły też 4 setne. No i pierwiastkujesz zgodnie z tym wzorem. Podniesienie do 1 drugiej potęgi to jest pierwiastek z 4 setnych. Żeby spierwiastkować ułamek, to najlepiej spierwiastkować licznik i mianownik, co czynisz, i wychodzi 2 dziesiąte. Tak łatwo się zamienia potęgi na pierwiastki, jeżeli masz ułamki 1 druga, 1 trzecia, 1 czwarta, bo po prostu w tym momencie pierwiastkujesz pierwiastkiem odpowiedniego stopnia. Jak jest 1 druga, no to drugiego stopnia. Jak jest tutaj by była 1 trzecia, to byś pierwiastkował trzeciego stopnia pierwiastkiem. 1 czwarta, czwartego stopnia pierwiastkiem byś pierwiastkował. Jeżeli masz natomiast ułamek 3 drugie, no to już korzystasz z tego wzoru. Czyli ten mianownik mówi ci, jakim pierwiastkiem będziesz pierwiastkował, a licznik ci powie, do jakiej potęgi podniesiesz wynik. No i to jest właśnie 16 do potęgi 3 drugie. Zamieniasz na pierwiastek 16, ponieważ w mianowniku jest dwójka, więc masz pierwiastek kwadratowy, czyli tej dwójki nie piszesz, a w liczniku jest trójka, więc całość podnosisz do trzeciej potęgi. Zgodnie z tym wzorem. Pierwiastek 16 to 4. Jeszcze trzeba podnieść do trzeciej potęgi, wychodzi 64. I masz wynik.